Hej, dziś temat, który dotyczy każdego. Jak wygrywać kłótnie. Ale spokojnie, nie chodzi o to, żeby być najbardziej wrednym w komentarzach na Facebooku czy innych platformach. Pokażę Ci pięć różnych sposobów na to, jak wygrać spór z głową. Czasem psychologicznie, czasem sprytnie, a czasem po prostu się wycofując. Bo prawda jest taka, czasem lepiej mieć święty spokój niż rację. Ale jak już musisz się kłócić, to rób to mądrze. Lecimy. Najłatwiejszy sposób na wygranie kłótni to unikanie jej. Drugi najłatwiejszy sposób to ją przegrać. Trzeci rozbroić. Czwarty użyć błędów logicznych i nieetycznych sztuczek. A na samym dole listy najtrudniej jest po prostu mieć dobrą logikę. To jest pięć różnych sposobów podejścia do kłótni. Powód, dla którego stworzyłem tę listę, jest prosty. Jeśli wpiszesz w Google, jak wygrać kłótnię, prawie każda rada skupia się tylko na tych dwóch ostatnich rzeczach. I często są to rzeczy typu naśladuj mowę ciała albo utrzymuj kontakt wzrokowy. Ale szczerze, czasem się zastanawiam, czy to w ogóle coś daje. Każda metoda ma swoje wady, ale te trzy pierwsze są po prostu łatwiejsze. Łatwe do zapamiętania, nie wymagają dużego wysiłku, a właśnie po coś takiego tu jesteś, prawda? Ale spokojnie, przejdź, posłuchaj do samego końca i zobaczysz, o co mi chodzi. Metoda numer jeden. Unikaj kłótni. Mark Twain powiedział kiedyś: nigdy nie wdawaj się w kłótnię z głupimi ludźmi. Sprowadzą cię do swojego poziomu i pokonają doświadczeniem. I lubię tę radę, bo mówi, bądź gotów zrezygnować z kłótni albo po prostu odejdź, nawet jeśli wiesz, że masz rację, bo nie ma sensu się frustrować, próbując przekonać kogoś, kto po prostu nie ogarnia. Tylko że w większości realnych kłótni nie wiadomo, kto z was jest tym głupim. Obie osoby myślą, że to one mają rację, a ta druga się myli. Wyobraź sobie, że zaczynasz debatę. Ty mówisz jeden plus jeden równa się dwa. Twój oponent mówi nie, jeden plus jeden równa się jeden. Dla ciebie to oczywiste, ale ta druga osoba też tak uważa. I nawet jeśli pokażesz jej Google jeden plus jeden równa się dwa, ona może stwierdzić, Google to propaganda, może to ty jesteś zaprogramowany. Oczywiście czasem warto odejść od kłótni, która nic nie daje. Ale jeśli zawsze unikasz sporów, zamkniesz się w bańce i możesz przegapić naprawdę ważne informacje. Metoda numer dwa. Wygraj, przegrywając. Zastanów się. Często celem kłótni nie jest mieć rację. Celem jest osiągnąć coś, czego chcesz. Wyobraź sobie, że mieszkasz w małym mieszkaniu. Twój współlokator co tydzień zostawia słoik z ciastkami do wspólnego jedzenia. Ale po miesiącu mówi, włożyłem tam dwadzieścia ciastek, ty zjadłeś siedemnaście. Co z tobą? Ty mówisz, że zjadłeś tylko szesnaście. On się pomylił, ale i tak przegiąłeś. Do tego nie płacisz połowy czynszu, nie sprzątasz po sobie Jeździsz na wakacje, a on musi zbierać pieniądze. No i co teraz z ciasteczkami? No jest problem. Nie wybronisz się tu faktami, bo fakty są przeciwko tobie. Więc zadaj sobie pytanie. Czego ja tak naprawdę chcę? Nie zależy ci przecież na udowadnianiu, że zjadłeś tylko szesnaście ciastek. Chcesz tylko, żeby współlokator się nie wkurzał i dalej zostawiał ciastka. Powiedz więc, zjadłem siedemnaście ciastek? O rany, były tak dobre, że nawet nie zauważyłem. Przepraszam, to się więcej nie powtórzy. A jak chcesz, mogę nawet kupić osobny słoik. Oczywiście nie kupisz, ale on usłyszy, to była pomyłka, a ja naprawdę chcę to naprawić. I zamiast cię wyrzucić, kłócić się z tobą, poczuje się trochę winny, że cię ochrzanił. Czasem nawet gdy nie zrobiłeś nic złego, lepiej jest po prostu przeprosić i wygrać przegrywając. Metoda numer trzy. Rozbroić kłótnię. Czyli uczyń kłótnię milszą, spokojniejszą, spróbuj naprawdę zrozumieć drugą osobę. Często okazuje się, że wcale nie jesteście tak różni i da się dojść do porozumienia całkiem szybko. Ta metoda pochodzi w dużej mierze od pewnego faceta z historii, który był mistrzem debat – Sokrates. On uważał, że wchodzisz w spór nie po to, by pokazać, że jesteś mądry, ale żeby czegoś się nauczyć. Słynne jest jego zdanie. Wiem jedno, że nic nie wiem. I to ma sens. Większość rzeczy, które wiemy, to tylko rzeczy, które gdzieś usłyszeliśmy. Nie wiemy, czy są prawdziwe. Nawet nie wiem, czy to naprawdę cytat Sokratesa. Znalazłem go w Google Grafika, ale też mam wrażenie, że uczyliśmy się o tym w szkole. No i za- musisz zapamiętać. Nie przekręcaj argumentów innych ludzi i nie pozwól, żeby oni przekręcali twoje. A kiedy już naprawdę zrozumiesz, co ktoś mówi, nie mów od razu, nie masz racji. Zamiast tego znajdź małe rzeczy, na które możesz się zgodzić i budujcie od tego porozumienie. To tak się przekonuje ludzi, małymi krokami. Choć Sokrates miał też drugą metodę, bardziej irytującą, tak zwane sokratyczne pytania. To polega na tym, że zadajesz przeciwnikowi pytania jedno za drugim, aż się pogubi i nie wie, co odpowiedzieć. Technicznie da się to robić dobrze, ale pr- w praktyce ludzie używają tego tylko po to, żeby kogoś zdezorientować. Metoda czwarta. Nieczyste sztuczki, których raczej nie polecam, ale warto je znać. W tej metodzie nie chodzi o prawdę, chodzi o wygraną. To manipulacja, gra na emocjach, atakowanie przeciwnika zamiast jego argumentu. Niestety to często działa, zwłaszcza w internecie, bo jeśli ktoś czuje się zaatakowany lub zdezorientowany, trudniej mu uspokoić e, myślenie. Dlatego warto znać te chwyty, żeby wiedzieć, kiedy ktoś je stosuje na tobie. Przykład pierwszy.
To będzie zły przykład. Osoba A mówi, trzeba bardziej dbać o środowisko. Osoba B, aha, a twój iPhone to niby z drzewa wyrósł? To typowe przekierowanie uwagi. Nie odnosi się do meritum, tylko atakuje twoją hipokryzję. Ale nawet jeśli jesteś hipokrytą, to nie znaczy, że się mylisz. Przykład drugi, czyli argument ad hominem. A mówi, uważam, że w szkołach powinno być więcej zajęć z finansów. B mówi, to ciekawe, biorąc pod uwagę, że mieszkasz z mamą. Tu zamiast odnieść się do pomysłu, atakujemy osobę. To znaczy właśnie ad hominem, znaczy ad persona. E, przykład trzeci. Stawianie chochoła. A mówi, myślę, że warto regulować dostęp do broni. B mówi, czy chcesz, żeby przestępcy mieli broń, a zwykli ludzie nie? To jest tak zwany chochoł, czyli wymyślasz wersję argumentu, której ktoś nie powiedział i z nią walczysz. Tych trików jest masa i ludzie używają ich nieświadomie, bo je po prostu widzą wszędzie w debatach, w telewizji. Dlatego jeśli chcesz wygrać spór i chcesz to zrobić uczciwie, musisz umieć zauważyć te sztuczki i im się nie dać. Metoda numer pięć. Miej rację i umiej ją pokazać. Najtrudniejsza metoda, bo wymaga dwóch rzeczy. Po pierwsze, musisz naprawdę mieć rację, a po drugie, musisz umieć to pokazać tak, żeby ludzie to zrozumieli i chcieli się z tobą zgodzić. Nie chodzi o to, że masz dobre argumenty, chodzi o komunikację. Czasem masz rację, ale mówisz to tak, że nikt nie chce cię słuchać, bo jesteś zbyt agresywny, albo zbyt wyniosły, albo za bardzo zasypujesz ludzi danymi. A czasem po prostu nie masz pojęcia, z kim rozmawiasz. Jeśli chcesz wygrać spór, musisz mieć dobre argumenty, znać drugą stronę i mówić ich językiem, mówić jasno, konkretnie i z empatią. Umieć przyznać rację tam, gdzie ona naprawdę jest, nawet jeśli to boli. Bo jeśli nie rozumiesz, dlaczego druga osoba myśli tak, jak myśli, nie przekonasz jej, nawet jeśli jesteś w stu procentach racji. Każda z tych pięciu metod ma swoje miejsce, ale zacznij od zadania sobie pytania, co tak naprawdę chcesz osiągnąć. Czy chcesz mieć rację, przekonać kogoś, zachowywać e, pokój, czy po prostu nie chcesz się źle poczuć, bo to jest klucz. Ludzie często wchodzą w kłótnie, nie wiedząc nawet po co to robią, a potem kończą sfrustrowani, zburzeni i przekonani, że wszyscy są głupi. Więc zanim się pokłócisz, spróbuj najpierw zrozumieć, a potem dopiero decyduj, czy warto walczyć. No i jak? Która metoda najbardziej do Ciebie przemawia? Daj znać w komentarzu, czy jesteś tym, który walczy do upadłego, czy raczej tym, który robi unik i ma z głowy. A jeśli masz znajomego, który zawsze musi mieć rację, to podeślij mu ten filmik. Może coś do niego trafi, albo chociaż się pokłócicie na nowym poziomie. Dzięki, że jesteś i do zobaczenia w następnym odcinku. To był Autor Cienia. A więc do zobaczenia.